Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Cyberedukacja – Nowoczesne nauczanie informatyki. Dzisiaj chciałbym się zastanowić nad odpowiedzią na pytanie, czy można przewidzieć, który uczeń, student odniesie sukces w IT? Jakie informacje o uczniach, studentach są kluczowe w przypadku właśnie takiej prognozy? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Cyberedukacja. Nowoczesne nauczanie informatyki. Nazywam się Bogdan Księżopolski i zapraszam do mojego autorskiego podcastu Cyberedukacja. Edukacją informatyki zajmuję się od ponad 20 lat. Obecnie kieruję Katedrą Cyberbezpieczeństwa i Cyberedukacji Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych w Warszawie. Prezentuję najnowsze badania naukowe oraz praktyczne rady dotyczące nauczania informatyki na wszystkich etapach edukacji. Będę mówił o najlepszych praktykach stosowanych w klasycznym nauczaniu, ale również o tych stosowanych w trybie zdalnym oraz mieszanym. Będę omawiał wyłącznie zagadnienia, które zostały sprawdzone i potwierdzone przez nauczycieli na całym świecie. Mam nadzieję, że przedstawione przeze mnie przykłady zainspirują do wprowadzenia nowoczesnego nauczania informatyki. Zapraszam w czwartki o 4:00. Czy można przewidzieć, który uczeń, student odniesie sukces w IT? Bardzo trudne pytanie. Czy umiemy na nie znaleźć odpowiedź? Takie pytanie postawili sobie naukowcy z Irlandii. Chcieli przewidzieć, którzy ze studentów pozytywnie zdadzą egzamin z podstaw programowania, czyli tak zwane CS1, a którzy nie. Przygotowali modele, wyszukiwali różne cechy, które mogą mieć wpływ na to, żeby przewidzieć przed rozpoczęciem nauki programowania, którzy z nich zdadzą pozytywnie, a którzy nie zdadzą przedmiotu z podstaw programowania, czyli CS1. Co jest motywacją takich badań? Wielu naukowców zastanawia się, jakie czynniki, jakie powody determinują to, że ktoś uzyskuje sukces w IT, że wchodzi na tą ścieżkę IT, na tego rozwoju technologicznego dotyczącą właśnie technologii, posiadania pewnych kompetencji i wiedzy z informatyki. Co ma na to wpływ? To jest bardzo ważne, bo sami widzimy na rynku, jakie jest zapotrzebowanie na specjalistów IT i zastanawiamy się, co decyduje o tym, że dany student, uczeń rozwinie się w tym kierunku. Takie pytania wielokrotnie kierują do mnie też i rodzice. Mówią, czy mój syn, moja córka, czy oni są w stanie rozwinąć się w tym świecie, czy im się to przyda, czy mają te zdolności. W tym przypadku Powstał system. Powstał system, który w ogóle powstał w 2005 roku, czyli już trochę to czasu miało i to były pierwsze próby dotyczące tego typu predykcji, pojawiły się już wtedy. System nazywa się PRESS, czyli Predict Student Success, który oceniał sukces, czyli czy zda student podstawy informatyki. Pierwsza wersja wyodrębniła 25 różnych czynników, które wchodziły w skład modelu. Przebadano 102 studentów i w tym przypadku wykorzystano różne algorytmy sztucznej inteligencji. I w ramach tych 25 czynników wchodzących w skład tego modelu szukano zestaw różnych czynników, różnych ich kombinacji, których ten zestaw, nie pojedyncze, tylko zestaw tych czynników będzie wskazywał największą skuteczność właśnie tej predykcji, prognozowania, który ze studentów zda poprawnie egzamin z podstaw informatyki. I największą skuteczność, w tym przypadku 77%, uzyskał model, w którym brano pod uwagę trzy główne czynniki. No i teraz, jakie to są czynniki? Bardzo mnie to zainteresowało, czytając tę pracę. Pierwszy z nich to jest poczucie własnej skuteczności. Co to jest poczucie własnej skuteczności? To jest tak naprawdę taka siła takiego przekonania, że student jest w stanie określić i następnie zrealizować pewne cele, które sobie postawi. Ma taką wewnętrzną motywację, że wie, że on to zrobi. Myślę, że dobrym przykładem są tutaj Amerykanie. My widzimy, jak oni są przekonani, że wygrają. Jak zobaczymy sobie konkursy sportowe, czy nie tylko sportowe, czy też technologiczne, oni przychodzą jak po swoje. Oni wiedzą, że są najlepsi, nieważne czy są, ale oni ważne, że są najlepsi, najlepiej to zrobią i mają takie wewnętrzną własną poczucie własnej skuteczności, że oni to zrobią. To jest pierwszy czynnik. Drugi czynnik to akurat nie zaskakuje, ale myślę, że wszyscy kojarzymy ten czynnik właśnie ze skutecznością w nauczaniu informatyki. Jest to wynik z matematyki, czyli umiejętności posiadane, zdolności matematyczne. W tym przypadku to były brane z egzaminów przed etapem studiów, czy to matura, czy innego typu egzaminy. I ostatni czynnik, który mnie bardzo zaciekawił. Nie spodziewałem się go tutaj. Liczba godzin tygodniowo spędzanych na grach komputerowych. Jak czytałem po raz pierwszy ten artykuł, to mówię, jak to? Czyli tym trzecim elementem jest, ile ktoś grał w gry komputerowe? I w pierwszym kroku pomyślałem, no ale niesamowite, czyli jeżeli ktoś gra dużo w gry, to znaczy, że ta skuteczność będzie lepsza, że to lepiej zda ten egzamin.
Ale to nie jest tak, jest właśnie odwrotnie. Jak popatrzyłem w innych pracach, to okazuje się, że właśnie jest odwrotnie. Zwiększa się skuteczność modelu, ale model określa nie tylko kto zda, tylko mówi kto zda i kto nie zda. W tym przypadku, jeżeli dołożymy ten czynnik, który mówi kto ile spędza czasu na grach komputerowych, to ma mniej czasu w rzeczywistości na zgłębianie swojej wiedzy z informatyki. Ponieważ w kolejnych innych pracach, bo troszkę pogrzebałem, bo zainteresował mnie ten temat, to zmieniono ten parametr na liczbę godzin tygodniowych spędzanych na gry komputerowe, ale w trakcie trwania kursu, bo to pytanie było takie ogólnie, ale w trakcie trwania kursu i zauważono, gdy wprowadzono ten czynnik i on naturalnie zmniejszał tę liczbę, wówczas skuteczność modelu wzrastała o blisko 8%. Czyli to miało znaczenie nie ogólnie ile grali w gry komputerowe, ale ile grali podczas kursu. I to ma znaczenie. To znaczy, że jak mamy kurs, jak mamy się uczyć, to nie gramy. Prawda? Więc tutaj to bardzo pokazało, jaki to ma wpływ na gry komputerowe. Ale to są badania z 2005 roku. Predykcja była na poziomie 77%. Dosyć dużo. Ale ta praca, o której dzisiaj mówię, to są praca, która dotyczyła danych z 2015 i 2016 roku. Praca z 2018 roku, ale w tym 2016 roku uaktualniono ten model. Czyli w sumie wyodrębniono aż 45 różnych czynników. Dane zebrano w oparciu o uczelnie, szkoły, które znajdowały się zarówno w Irlandii, jak i w Danii. W tych badaniach brało udział 692 studentów. Głównie edukacja dotyczyła Java, aż 553 studentów. Dalej C Sharpa, Pythona, Processing, Visual Basic and C++. 3 osoby. Python tylko 33 osoby. Widać, że 2016 rok to jeszcze nie był ten boom na język programowania Python, jak jest dzisiaj. Java królowała. Ale wróćmy do tego eksperymentu. Czyli znowu w oparciu o te 45 czynników, które wzięto do modeli, które były przetwarzane przy pomocy różnych algorytmów sztucznej inteligencji, wyodrębniono 3 modele, które uwzględniały kilka zestawów czynników, które dawały największą skuteczność w przewidywaniu sukcesu, czyli w przewidywaniu, czy student, uczeń zda, czy nie zda podstawę informatyki. Model pierwszy. Model pierwszy, który został przedstawiony przez autorów, brał pod uwagę 4 czynniki. Wiek uczniów, drugi, Oczekiwany przez uczniów wynik na końcu modułu. Chodzi o to, że uczeń określa, jest sam w stanie ocenić swoje umiejętności dzisiaj i jest w stanie powiedzieć, jak pójdzie mu zdanie tego kursu. Tu jest ważny ten element, w którym mówimy o tym, że student jest w stanie coś przewidzieć, wyobrazić sobie. To o ten element tutaj chodzi. Dalej, trzeci czynnik, zdolność matematyczna, tak? Czyli to jest bez zmian, czyli matematyka w tym przypadku jest kluczowa w tym modelu oraz znowu poczucie własnej skuteczności. Czyli znowu to takie przeświadczenie, że jestem w stanie zrealizować te cele, czyli te wyniki, które sobie wcześniej określiłem, wierzę, że jestem w stanie zrealizować. I te cztery elementy, jeżeli weźmiemy ze sobą, mamy skuteczność na poziomie 71%. Drugi model, znowu składający się z czterech elementów. I w tym przypadku pierwszy z nich jest typ instytucji, gdzie kształcony był wcześniej uczeń, student, czy to był uniwersytet, czy jakiś kolegium, czy college. Dalej, czy uczeń był dojrzały, czy nie, tak to określają naukowcy i tu jest pokazany próg, jest próg 23 lat, poniżej lub powyżej. Trzeci czynnik, zdolność matematyczna, czyli to, co wcześniej cały czas, czyli jakie mamy oceny uzyskaliśmy wcześniej z matematyki, czyli ciągle matematyka jako ten element, który jasno określa, jak sobie dobrze radzę z matematyki, to dobrze sobie będę radził z programowania. I znowu poczucie własnej skuteczności. W tym przypadku skuteczność ma 69%, troszkę mniej, ale nadal wysoko. Trzeci model, który został wzięty pod uwagę i to mnie on bardzo zaskoczył, ponieważ mamy dwa czynniki. Pierwszy z nich to jest wiek uczniów, czyli znowu wiek uczniów się pojawia ciągle, chodzi o pewną dojrzałość osoby badanej. I drugi czynnik, który znowu jest bardzo, bardzo ciekawy. Czas spędzony w social media każdego dnia. Czyli musieli określić, ile czasu spędzają każdego dnia właśnie na mediach społecznościowych. W tym przypadku skuteczność modelu jest 60%. Ciekawe jest zestawienie tych dwóch czynników, czyli wieku ucznia i spędzonego czasu w mediach społecznościowych każdego dnia pozwala nam określić z 60% skutecznością, wprawdzie niezbyt wysoką, czy ktoś zda, czy nie podstawy informatyki. W tym przypadku myślę, że czas spędzony w social media może być podobny, mieć podobne znaczenie jak w przypadku gier komputerowych. Jeżeli spędzamy czas w social media, nie mamy czas na rozwój, na swoją pracę, skupiamy się na czym innym. I to jest o tyle ciekawe, że aż tak mocno zostało wskazane, że media społecznościowe wpływają na skuteczność edukacji. Podsumowując, czy można przewidzieć, który uczeń, student odniesie sukces w IT? Częściowo tak. Te badania dotyczą podstaw informatyki i pokazują te czynniki, które mają znaczenie. Na pewno matematyka, ponieważ buduje taki sposób myślenia, który jest potrzebny w informatyce, ale myślę, że bez przesady nie musimy iść w bardzo głęboką, zaawansowaną matematykę. Wystarczą solidne podstawy. Dalej, poczucie własnej skuteczności, czyli motywowanie, taką sprawczość, żebyśmy budowali wśród uczniów siłę, że dadzą radę. Tak? Czyli taką dużą motywację, że przecież sobie poradzimy. Tak? Więc to jest bardzo często się pojawia, czyli poczucie własnej skuteczności. I jeszcze chciałbym dodać te czynniki związane z grami komputerowymi czy czasem na social media. Widać, że ten czas spędzany właśnie w tych obszarach ma znaczenie, ma wpływ na to, czy uczeń, student zda egzamin, czy nie. Dziękuję za uwagę i już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek podcastu Cyberedukacja w czwartek o 4:00. Do usłyszenia.